Znany z cudownych uzdrowień mistrz bioenergoterapii Ireneusz Stobiecki to ostatnia nadzieja chorych. Jego księgi uzdrowień to setki cudów. Wyleczenie z bezpłodności osób, które nie mogły mieć dzieci, którym medycyna nie mogła pomóc, to najbardziej spektakularne sukcesy. Do niedawna bezdzietne małżeństwa już dziś tworzą pełne rodziny. Dzięki leczeniu u uzdrowiciela na świat przyszły między innymi Daria, Paulinka, Dominisia, Erich, Antoś, Marcinek i Juleńka. Państwo Stanisława i Antoni są szczęśliwymi rodzicami Natalki, kolejnego dziecka, dziewczynki, której narodziny na tym świecie są w pewnym stopniu zasługą uzdrowiciela. Posłuchajmy.
Byłam u pana Ireneusza Stobieckiego i nie mogłam zajść w ciążę. Robiłam wszystko, co jest możliwe, ale nic z tego nie wyszło. I zdecydowałam się na bioterapię. Dowiedziałam się o panu Ireneuszu Stobieckim. I potem, rok później, może nawet nie rok, już nie pamiętam dokładnie, może troszkę dziewięć miesięcy później, byłam w ciąży i było to dla wszystkich surprise, bo lekarze powiedzieli, że nigdy nie będę mieć już dziecka i żebym nie przychodziła się leczyć. I Natalka się urodziła, zdrowa dziewczynka i byliśmy bardzo szczęśliwi, najszczęśliwsi. Bardzo. Natalka była szczęśliwa, tacik i mamusia, jak się urodziła. I wszyscy, jak to się dowiedział, to uważali, że to jest cud, że, Nata- że mamunia ma Natalunię, tak? Tak. A Natulunia się urodziła i była tym malutkim cudem mamuni. Chodź jeszcze koło mamuni, chodź. I wszyscy ją kochają i mamusia ją kocha nad życie, bo to jest mamuni jedyne szczęście na świecie.
Wszystko, co piękne, dojrzewa powoli. Pomimo że medycyna była bezsilna, pomógł uzdrowiciel. Wiara małżonków i cierpliwość zostały wynagrodzone. Na świat przyszła Natalka. Jest ona maleńkim cudem swoich rodziców. Osoby zainteresowane spotkaniem z dyplomowanym mistrzem bioenergoterapii Ireneuszem Stobieckim mogą zamówić wizytę dzwoniąc siedem siedem trzy kierunkowy dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć dwa osiem trzy jeden pięć zero pięć.